What goes up must come down. Yeah, my feet don't touch the ground. See the world spinning upside down. A mighty crash without a sound. I can feel your every rage. Step aside, I'll turn the page. Breaking through your crazy maze. Like a laser beam, my eyes on you. Watch me rule the night away. Watch me save the day. Feel my storm is getting close, heading your way. Sonic Heroes, Sonic Heroes. Find you, can find you, defying your place. Sonic Heroes, Sonic Heroes. Setting the stage for a hero's parade. Sonic Heroes, give us a reason and we're on our way.
Dzieciaki PBS. Niedobry Gumsi. Pewnego dnia w krainie dzieciaków PBS zaczęła się straszna panika. Pindol! Kropko! Spójrzcie na to całe zamieszanie! Powiedział zanieszczęśliwiony Max. Po pierwsze, ktoś nadepnął na moją rabatkę. Po drugie, ktoś postrzelił znak zakazu. Po trzecie, ktoś przymocował tapet do naszego domu. A po czwarte, ktoś zaśmiecił cały nasz staw.
A kto to mógł to zrobić?
Kto mógł zrobić coś tak złego?
Nie wiem kto.
Nie martw się, Maksiu. Złapiemy go. Znamy przecież pirata.
Pirata? Jakiego pirata?
Gumziego.
A, rzeczywiście.
Musimy z kimś pogadać, żeby się dowiedzieć, kto zrobił takie zamieszanie.
Dowiemy się, kto to zrobił. Mam pomysł. Pogadamy z konduktorem Tomba. Chodźcie wszyscy ze mną. Zobaczmy, co u Tomby.
Jak się macie, dzieciaki? Tomba, chcemy wiedzieć, kto zrobił takie całe zamieszanie. O, to brzmi przeraźliwie. Kto zrobił takie całe zamieszanie? Kropko, może wiesz, kto zrobił to całe zamieszanie?
Z naszych podejrzeń wynika, że to chyba Gumsi, ale nie jesteśmy pewni.
Słyszeliśmy od Maxa, że ktoś nadepnął na jego rabatkę, ktoś postrzelił nasz znak zakazu, po trzecie ktoś przymocował tapetę do naszego domu, a po czwarte ktoś zaśmiecił cały staw.
A, teraz już wiemy, że to Gumsi robi całe zamieszanie. Ciekawe, czy w waszej plaży nic się nie stało. Zobaczmy, co na plaży. <laughs> To ja, Gumsi, wszystko naraz niszczę. W ten sposób dzieciaki nie będą zadowoleni. Najpierw nadepnę całe ręczniczki albo czymś posypię, na przykład piaskiem. Do dzieła! <laughs> I była to prawda. Gumsi posypał ręczniczki piaskiem i zniknął. <laughs> Teraz zostało tylko przyczepić znaki z starszymi kąpielówkami. W ten sposób dzieciaki nie będą wierzyć własnym oczom. <laughs> I była to prawda. To rozłościło Asa, że było dużo starszych kąpielówek i w domu, i na stole. Ciekawe, co powiedzą dzieciaki. No nie wierzę, powiedział zaniepokojony Max. Spójrz na to! Ktoś nadepnął na nasze ręczniczki albo posypał piaskiem. Ktoś przymocował tapety ze starszymi kąpielówkami na naszym domu i ktoś umieścił na naszym stole.
Jak to mogło się stać? Ten wredny Gumsi.
Ciekawe, co on jeszcze knuje. <laughs> Teraz zostało wszystkim pokazać, jak się lata wysoko. Uważaj, bo prosisz się o kłopoty, ostrzegł go królik. No i się doprosił. Gumsi nie zauważył, że balon zaczepił się o jego hak. A Gumsi zaczął latać wysoko. O niech to! Balon nie złapał! O, tam jest Gumsi. Chyba będzie miał pecha, odparł Max. Ten Gumsi zrobił takie zamieszanie, że normalnie strach się bać, dodał królik. Balon, który nie mógł utrzymać takiego ciężaru, nagle pękł. Popatrz, Kropko, Gumsi spada!
Wow, nigdy nie widziałam takiego widoku.
Nie! Jęknął Gumsi i wpadł do wody.
Gumsi był cały mokry. Pindol był bardzo zły.
Gumsi, zrobiłeś całe zamieszanie!
Ale ja chciałem tylko was zabawić.
Wcale nie nas zabawiłeś!
Jak to? A ile czasu mam czekać?
Zostaniesz w więzieniu dożywocie! Moje dzieciaki nigdy się nie mylą!
I wszystko wróciło do normy. Ręczniczki zostały oczyszczone, stół był czysty i zdjęto wszystkie złe kąpielówki. I tak było w porządku. Ale daliśmy nauczkę temu Gumziemu. Mam rację, Kropko?
Tak, masz rację, w końcu się go pozbyliśmy.
I teraz będzie siedział w więzieniu niczym super kreton! A Kropka się zaśmiała i Max także poweselo. To już jest koniec tego odcinka. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, zielony magiczny guzik widoczny na ekranie i zapraszamy na kolejny odcinek. Zostańcie z nami!